Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jestem teraz przy sklepie na mapie Yukon Valley. Jest to mapa, na której możemy się bawić w różnego rodzaju górnicze rzeczy. No i jak widzicie, jestem przy sklepie, także oznacza to, że będę się szykował do jakiegoś megatransportu i dokładnie coś takiego dzisiaj zamierzam zrobić. Dzisiaj przetestujemy sobie moda, ogromną koparkę Hitachi EX8000. Jest to gigantyczna maszyna, jest to naprawdę ogromna koparka. No i przetestujemy sobie, czy ona po prostu będzie działać, dlatego że jak pewnie wiecie, zaraz wam to jeszcze może pokażę. O, jak pewnie wiecie, problemem było załadowanie tego mojego urobku tak naprawdę do tego kosza zasypowego, który tam widzicie. No i używałem do tego właśnie takich przenośników, ale nie było to jakoś wybitnie efektywne. Dodatkowo, jak oglądaliście moje poprzednie odcinki, a jak nie, to obejrzyjcie, ale kto już oglądał poprzednie odcinki, to też doskonale wie, oj, wleciałem w dziurę, to też doskonale wie, że tutaj no, sposób ładowania z tego złoża też nie był do końca efektywny i zastanawiałem się, w jaki sposób to po prostu ulepszyć. No więc wpadłem na pomysł, że skoro tak, to poszukam sobie jakiejś gigantycznej ładowarki. Mam tutaj jeszcze taką ładowarkę od Komatsu, ale ją prawdopodobnie będę testował przy innej okazji. Dzisiaj testujemy Hitachi, także zobaczcie, jak ogromny jest to ten pojazd. Teraz mam maksymalne oddalenie, wiecie co, w sklepie. Może pokażę wam jeszcze jakikolwiek inny. Weźmy sobie Antonio Carraro Pack. I teraz to jest Antonio Carraro na największym oddaleniu. O! A teraz to jest Hitachi też na największym oddaleniu. No i możemy mieć pojemność <laughs> tej łyżki z przodu, tej ogromnej łyżki, 65 tysięcy, 150, 250 i 500 tysięcy. Ja sobie wezmę 500 tysięcy i wiecie co? Ja tę maszynę wypożyczę. Nie kupię jej, tylko ją wypożyczę. Zobaczymy, czy ona w ogóle zadziała. Jeżeli ona się sprawdzi, to może wtedy. W każdym razie. Popatrzcie, co się stało. Ja ją chciałem przetransportować, wiecie co, <laughs> tym moim pojazdem, dlatego ja nim tu przyjechałem, ale problem polega na tym, że musiałbym użyć chyba dwóch pojazdów, <laughs> żeby to w ogóle mogło się udać. No chyba, że zrobimy tak troszkę to inaczej. Nie wiem, czy to się uda, wątpię. Chyba właśnie zbagowałem tutaj tą lawetę. No ewidentnie, no nie, to jest, jak widzicie, zdecydowanie za duży pojazd, bym był go w stanie załadować na tą moją piękną lawetę, więc będę musiał się przetransportować nim chyba manualnie. Potrwa to chwilę, ale nie spodziewałem się, że to będzie aż tak gigantyczny pojazd. No dobra. Jest to w każdym razie mod, który może załadować 500 tysięcy litrów za jednym zamachem. Oczywiście nie jest to wartość realna, natomiast 65 tysięcy już jak najbardziej. 65 tysięcy litrów jak najbardziej jestem w stanie w to uwierzyć.
Miałem przyjemność kiedyś pracować, być przy ogromnych koparkach, także no, czy tutaj może się zmieścić 65 tysięcy litrów? I ja wam powiem, że jak najbardziej w tych największych jest to wartość prawdopodobna. Nie sprawdzałem tego modelu, więc nie wiem, czy jest to odzwierciedlenie rzeczywistości, ale mogę wam powiedzieć, że ta wartość nie jest zmyślona. Natomiast no oczywiście 500 tysięcy litrów, no to już jest troszkę zmienione na potrzeby gry, no ale wiecie, my nie będziemy tutaj pracować po kilkanaście godzin, tylko no musimy się przetransportować teraz i po prostu zrobić coś tą maszyną względnie szybko. Problem polega na tym, że ta maszyna jest wręcz gigantyczna i nawet pomijam to, ile ona będzie palić. Zwróćcie uwagę, ma ona 14 biegów do przodu. Ciekawe, ile ma do tyłu. 5 biegów do tyłu, no czyli jest to maszyna niesamowicie duża. 4 rury wydechowe. Wygląda to tak, jakbyśmy mieli tutaj przynajmniej dwa silniki. No i jest to nieprawdopodobnie duża maszyna. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. No powiem wam, że w środku ten mod wygląda dość biednie, jak na mody, które testowałem do tej pory, to ten raczej w środku no nie ma nic, no powiedzmy sobie szczerze, ale tutaj się nic nie rusza, tu się nic nie dzieje, więc nawet jeżeli wciskam sobie jakiś gaz, hamulec czy biegi, to tutaj po prostu się nic nie zmienia, także jest to koparka, no, która w środku według mnie nie ma nic wielkiego do zaoferowania, jeśli chodzi o moda. Oczywiście ten mod znajdziecie również, link do tego moda znajdziecie również w opisie do tego filmu, także podrzucę go wam. No i oczywiście jest to modzik tylko na peceta, więc niestety na konsolę nie za bardzo będziemy mogli sobie taką koparką pograć. No to w międzyczasie popatrzmy, jak nią można sterować. Oczywiście J jest w górę, tylko że ja już jestem teraz na maksymalnej wysokości, więc jak widzicie, tylko dotąd damy radę podnieść i przyznam szczerze, zastanawia mnie to, dlatego że w jaki sposób ja będę w stanie załadować to do jakiegokolwiek pojazdu, no chyba że to jest na tyle wysoko, że się to ogarnie. Zobaczcie, możemy zanurkować pod mapę. Fajnie to wygląda, oczywiście tutaj nie ma mechanizmu kolizji z ziemią, więc jeśli chodzi o jakiś wielki realizm tej właśnie rzeczy, no to tak naprawdę tego realizmu tutaj nie ma. W innej koparce jest ten mechanizm zastosowany, kiedy indziej ją pokażę, testowałem ją sobie do tej pory i tyle. No i zobaczmy, czy coś tutaj możemy sobie jeszcze poklikać. Prędkość tempomatu, klakson, mapa, Alt-H to jest inny mod, więc tego tutaj nie będziemy teraz uskuteczniać. Muszę pojechać chyba troszkę w prawo. Jeśli chodzi o zwrotność, naprawdę jest to pojazd bardzo, bardzo zwrotny. Teraz muszę się tylko odnaleźć, gdzie ja jestem na mapie. Dobrze, jadę. No to zobaczcie. Klawiszem K możemy sobie odwracać całą tą koparkę. Klawiszem M robimy to samo, tylko w drugą stronę, więc jeśli chodzi o sterowanie, to naprawdę jest to bardzo wygodne, dlatego że możemy podjechać na tych gąsienicach praktycznie wszędzie, a dopiero potem odwrócić się tak, jak będziemy tutaj tego potrzebować. Czyli J do góry, N na dół, no i prawy przycisk myszy, lewo, prawo. Jak widzicie, możemy sobie sterować tą łyżką, tą łychą ogromną.
które jak wiecie tutaj w grze ma 500 tysięcy litrów pojemności. No i zastanawiam się w sumie nad jedną rzeczą, dlatego że czy to jest pozycja do wyładunku? No bo zobaczcie, my tą łyżkę teraz mamy prawie poziomo i ja się zastanawiam, czy cokolwiek z tej łyżki będzie w stanie nam się wyładować. Według mnie może być z tym problem. No ale oczywiście będzie trzeba to przetestować, więc za chwileczkę zrobię dla Was ten test. Mam tylko nadzieję, że zmieszczę się tutaj na tym moście, bo jeżeli nie, to naprawdę będzie duży przypał, ale już widzę, że chyba, chyba powinno się udać. No powiem Wam, że jest to największa maszyna w farmingu, jaką kiedykolwiek miałem przyjemność testować. I o ile z zewnątrz ten mod wygląda naprawdę zjawiskowo, o tyle w środku, no uważam, nie prezentuje niczego wielkiego. Natomiast bardzo jestem ciekawy, w jaki sposób będzie on działał, czyli jaka jest jego tak naprawdę wartość użytkowa. Jeśli chodzi o transport i wygodę przemieszczania się, no to ja uważam, że nie ma tutaj, nie mogę mieć żadnych zastrzeżeń, dlatego że ten pojazd no, jedzie wolno, bo 30 km na godzinę, ale biorąc pod uwagę to, że jest to gigantyczny pojazd, wręcz ogromny kolos, to wcale nie uważam, by te 30 km na godzinę to była mała prędkość. On jedzie szybko, on jedzie sprawnie, on jest zwrotny, na pewno dużo bardziej zwrotny niż w realu, dlatego że żaden pojazd tego typu no, nie jest w stanie zawrócić bez mała w miejscu w kilka sekund. No on naprawdę jest bardzo, bardzo zwrotny. I także no ja jestem w szoku. No i teraz pytanie, czy on w ogóle, ten pojazd, będzie użyteczny? Także zobaczmy sobie, gdzie ja tu mam jeszcze dojechać. No ja muszę dojechać jeszcze kawałeczek, już połowę drogi mam za sobą. Dobra, 30 na godzinę, to w międzyczasie zobaczcie, jak wygląda u mnie teraz sytuacja z produkcją złota. Dla tych, którzy nie oglądali jeszcze moich poprzednich odcinków, mam tutaj złoto, mam produkcję składającą się z trzech elementów, czyli najpierw taka płukanka, do której ładuję wykopaną rudę złota. Jak widzicie, mam tutaj już bardzo dużo, bo 360, 300 prawie 70 tysięcy. Dalej mam olej napędowy dostarczany jest do tego, żeby właśnie produkcja mogła mieć miejsce. No i dostaniemy taki żwir, takie odpadki, no i powstaje koncentrat. A z tego koncentratu możemy robić mnóstwo fajnych rzeczy, dlatego że możemy wypłukać ten koncentrat i zdobyć złoto, a złoto możemy oczywiście przetopić na sztabki. Także widzę, że tutaj mamy 210 litrów złota, także wychodzi na to, że już tutaj pierwsza paleta musiała zostać wyprodukowana, także za chwilę Wam to pokażę. Bardzo jestem ciekawy, czy jeżeli puściłbym tutaj pracownika, to czy on w jakiś magiczny sposób będzie w stanie dojechać. Okazuje się, że nie. Czyli muszę niestety samodzielnie przejechać jeszcze ten brakujący kawałek. No jeszcze kawałek, jeszcze kawałeczek, także no dobra. To cóż, zrobimy sobie chyba przyspieszenie tego filmiku. No i jak dojadę na miejsce, no to wracamy i zobaczycie, co będzie dalej.
No i wreszcie dojechałem. Wreszcie dojechałem do mojej kopalni i mogę wam powiedzieć, że naprawdę jazda tym pojazdem do najłatwiejszych nie należy z tego względu, że on jest wręcz gigantyczny. Ale zanim przetestujemy ten pojazd, to zrobimy sobie jeszcze jedno ułatwienie. Mianowicie ja się chcę pozbyć tych dwóch tutaj elementów, ponieważ one nie do końca mi tutaj pasują. Czekajcie, muszę to tylko przestawić. O co mi tutaj chodzi? Muszę się pozbyć, mam tylko nadzieję, że bez kłopotu pozbędę się tamtej kubki z tyłu. Będę chciał tutaj postawić sobie taką specjalną rampę, żeby można było dużo łatwiej wjeżdżać, no i żebym nie potrzebował tych dwóch tutaj przenośników ślimakowych, no bo może i one wyglądają fajnie, ale jeśli chodzi o wydajność, to nie do końca się to sprawdza. Po prostu to się nie do końca sprawdza. Uważam, że trzeba ten temat rozwiązać inaczej, dużo prościej, żebym nie musiał przeładowywać już później z wozidła, czy z koparki, czy z czegokolwiek innego. Także ja sobie, wiecie co, po prostu tutaj to teraz przerzucę. Okej. Super siła. Odnieśmy to tutaj na bok. Potem się to na pewno przyda, więc nie będziemy z tego absolutnie rezygnować. Natomiast teraz ja się tutaj tego ładnie pozbędę. Okej, dobra. No i jeszcze potrzebuję postawić sobie taką rampę, więc to jest druga rzecz, którą dzisiaj zamierzam tutaj postawić. No i przystąpimy do testowania modzika. Także ozdoby, kształtowanie terenu, muszę tylko wymyślić, w którym miejscu może być ta rampa. O, jest. Mała rampa i duża rampa. No to co? Chyba jednak wezmę dużą rampę, chociaż nie wiem, czym to się różni, szczerze mówiąc. Ta jest tak jakby krótsza, bo wysokościowo jest ona, no... A nie wiem, wiecie co? Wezmę tą dużą rampę na wszelki wypadek. Że postawię sobie tą rampę... O, gdzie ja bym ją mógł postawić? Tutaj dopiero, ale ja chcę ją postawić naprawdę serio bliżej, więc trzeba ją postawić tak. Dobra, może nawet... Dobra, stawiamy rampę i zobaczymy. No nie wygląda, powiem wam to źle. Teraz będę mógł tutaj sobie podjechać moim wozidłem i wypakować bezpośrednio, przynajmniej taki jest plan. No ale do tego wozidła <laughs> trzeba oczywiście czymś je załadować, więc teraz jedziemy. Zobaczcie, jak to moje wozidło, przecież ono wygląda jak zabawka przy tym, przecież serio. Ja nawet nie wiem, czy będę używał tego wozidła teraz, czy po prostu nie podjadę sobie w ten sposób i nie spróbuję tego brutalnie wykopać. Mam wrażenie, że tutaj ten pojazd reaguje z delikatnym opóźnieniem. No i co? 11 tysięcy litrów, 20... Trochę chyba trzeba tu poruszać, widzę. No. No, pięknie kopię. 500 tysięcy litrów, okej. Tylko pytanie, czy teraz mi się to tu nie wysypie. No nie, no 500 tysięcy litrów, pięknie, pięknie to wygląda. I teraz się zastanawiam, jak to rozładować, bo to wcale nie będzie takie proste. Powiem wam, że ten pojazd jest tak ogromny w stosunku do innych wszystkich, że Ciężko to w ogóle z czymkolwiek porównać. On jest wielokrotnie większy, wielokrotnie wyższy. No zobaczcie, przecież podejrzewam, nie wiem, zmieści mi się tutaj to BMW? Aj nie, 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 szkoda, ale naprawdę byłoby blisko, żebym ja był w stanie wjechać tym moim BMW tutaj po prostu pod spód. No myślę, że jakimś bardziej płaskim samochodzikiem bez problemu by się dało, także jest to no nieprawdopodobnie ogromna maszyna. No popatrzcie, przecież to nawet do niej się tu wchodzi, ale szkoda, że to nie jest możliwe do wejścia. No i teraz powstaje pytanie, jak ja mam to rozładować? Czy to się jakoś tutaj rozładuje automatycznie, czy coś tutaj trzeba będzie zrobić innego? Dlatego, że to jest pytanie, to jest teraz pytanie. No a czemu, patrzcie, on tak skręca jakby troszkę z opóźnieniem, niestety nie jest to najprostsze do ogarnięcia, można by tutaj sobie coś innego zrobić. No i zobaczcie, wyładuj tutaj, Ctrl I. No a, bo przecież tu wyładunek odbywa się oczywiście poprzez, widzę. Bo tutaj ten wyładunek odbywa się właśnie w ten inny sposób, czyli po prostu jest otwierana ta łyżka. No dobrze, no to w takim razie wychodzi na to, że ja tutaj mam 266 tysięcy, ale muszę przerwać wyładowywanie i mogę tutaj dopiero rozpocząć wyładunek, czyli da się to zrobić, ale jak widzę, nie jest to najprostsze do ogarnięcia. Dobrze, 250 tysięcy, to troszkę sobie przyspieszymy skalę czasu delikatnie, żeby ten paydirt mi tutaj troszkę się przerobił. Zobaczcie, już jest 305 tysięcy. O, dobra, wystarczy, wystarczy. Czyli po prostu muszę podjechać w odpowiednie miejsce, a mnie się to nie udało za pierwszym razem. Ale okej, jak widzicie, da się to zrobić bez problemu, czyli ten wyładunek nie odbywa się tak jak powiedzmy w typowych koparkach, ładowarkach, ładowaczach, tylko po prostu tutaj mamy zupełnie inną mechanikę, bo ta łyżka po prostu się otwiera. No i wygląda to naprawdę realistycznie. Czy ten pojazd jest użyteczny? No powiem wam, że jeżeli mielibyście na przykład, nie wiem, obornik czy jakieś takie inne farmerskie rzeczy, no to oczywiście ten pojazd jest całkowicie zbędny. Natomiast biorąc pod uwagę to, co my tutaj robimy, czyli po prostu ogarniamy sobie ogromną kopalnię, to nawet ten mało realistyczny pojazd i mało realistyczna łyżka, która <laughs> ma 500 tysięcy litrów pojemności, naprawdę uważam, że jest ona bardzo, bardzo, tylko teraz tutaj w lewo, bardzo pomocna. Dobra, spróbujemy sobie coś zgarnąć. O, jest, 500 tysięcy litrów. No i co? Spróbuję w takim razie to teraz tutaj naładować do tego mojego wozidła. Bardzo jestem ciekawy, czy mi się to uda. Ciekawe, czy tutaj... O, jest. No to ładujemy, patrzcie. Ładujemy w takim razie.
No i szybciutko, bo za jednym razem można do tego wozidła naładować 500 tysięcy litrów. No, powiem wam tak, gdybym miał na przykład ładować buraki cukrowe, <laughs> to by było śmiesznie, gdybym mógł taką ogromną łyżką to zrobić. Natomiast oczywiście ten pojazd, mówię o tym Hitachi, no nie jest na farmie użyteczny, natomiast oczywiście tutaj w kopalni spełnia swoją rolę i powiem wam, że naprawdę wygląda to kozacko, wygląda to super i uważam, że jest to genialny mod, jeżeli chcecie pobawić się właśnie w tego typu kopalniane rzeczy i jednocześnie nie spędzić tutaj pół roku na zabawę jakimś małym ładowaczem czołowym albo układaniu różnych taśmociągów. Także naprawdę uważam, że to jest bardzo, bardzo fajny modzik. Teraz muszę tu jakoś wyjechać po tej rampie. Dobrze, że mam szerokie opony. Dobra, no i pytanie, czy... Tak, patrzcie, teraz będę w stanie tutaj bez kłopotu sobie to załadować. Tylko oczywiście trzeba będzie przyspieszyć troszkę skalę czasu. Dobra, przyspieszymy, przyspieszymy. Patrzcie, jak tu się powoli to wyładowuje. No zobaczcie, zobaczcie, jak to się powoli wyładowuje. Jeszcze jedna rzecz. Teraz ten koncentrat ja już będę automatycznie transportował do mojego kolejnego etapu produkcji, nie sprzedaż, tylko dystrybucja, i on będzie transportowany bezpośrednio w to miejsce. No bo dlaczego mam tego nie robić, skoro jest taka możliwość? Natomiast oczywiście ja się zastanawiam, czy teraz to się będzie wyładowywać. Tak, wychodzi na to, że to się wyładowuje. Więc podsumowując ten test szalonego moda, powiem wam tak. Naprawdę uważam, że będzie zastosowanie dla takiego pojazdu, tylko oczywiście w specyficznych miejscach, no tak jak tutaj w kopalni, to naprawdę on sprawdza się, on spełnia swoją rolę i faktycznie możemy sobie tutaj troszkę wykopać i świetnie się tym bawić, mimo tego, że to jest no 500 tysięcy litrów, to wiecie, to są nieprawdopodobne ilości, ale no ja powiem wam, naprawdę dobrze się tu bawię, podoba mi się to i myślę, że jest to dużo bardziej wydajny sposób niż na przykład ogarnianie za pomocą pasów transmisyjnych czy jakiejkolwiek innej ładowarki. No to jest po prostu szybkie, to jest wydajne, to jest ogromny transport na jeden raz, no i przynajmniej ten pojazd jest duży, więc to też widać, jaka jest skala tego pojazdu. Dobra, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. 341 tysięcy, no to wystarczy tutaj po prostu podjechać, no i wcisnąć klawisz I, no i niech się rozładowuje i kolejne 500 tysięcy litrów za jednym razem. No powiem wam, że naprawdę jest to może i mało realistyczne, biorąc pod uwagę to, że mamy tu 500 tysięcy, ale no niekoniecznie chce mi się jeździć po 30 razy. No i powiem tak, jeśli chodzi o ocenę tego moda, bo pewnie już się zastanawiacie, co ja powiem, uważam, że ten mod jest po prostu świetny i na taką mapę, do takiej zabawy bardzo pasuje, dlatego ja wam go serdecznie polecam. No i cóż, w takim razie, jak będę kopał złoto, to już wiecie, czym to będę robił. Problem jest tylko taki, że tym pojazdem trzeba pojechać po prostu samodzielnie, bo żadna laweta go nie weźmie, no ale to już jest inna sprawa. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych. Cześć!